Łotwa to 37. państwo w historii, które jest gospodarzem rundy rajdowych Mistrzostw Świata. Rywalizacja toczyć się będzie głównie w północnej części tego bałtyckiego kraju, a bazą rajdu będzie Lipawa, gdzie od 2013 roku odbywała się runda rajdowych Mistrzostw Europy. Załogi miały już pierwszą okazję, by sprawdzić, co mniej więcej je czeka na trasach ósmej rundy sezonu 2024. Jako pierwsi na trasę w piątek wyjeżdżać będą Thierry Neuville i Martin Wydaeghe. Belgowie już na pierwszym swoim przejeździe poczuli, co może się stać, jadąc na limicie. Za nimi do odcinków specjalnych ruszać będą Elfyn Evans oraz Scott Martin. Po Orlen 80. rajdzie Polski zbliżyli się nieznacznie w klasyfikacji generalnej do liderów z Hyundai'a. O ostatnich dwóch startach będą chcieli zapomnieć Ott Tanak z Martinem Järveoją. Estończycy zostali dopuszczeni do rywalizacji po rolce na rajdzie Estonii i mieli najszybszy czas shakedownu. Za kierownicą zobaczymy także Sebastiana Ogier, pilotowanego przez Vincenta Landais. Francuz mimo startów w czterech rundach siedmiu ma czwartą lokatę w generalce.